Cześć, tutaj XNikusX, a ze mną jest...
Generałek, siemka, witam was.
Witamy Was już w drugim odcinku, co ja gadam?
Czwartym.
W czwartym odcinku Survivalowania. Przepraszam bardzo, że ja nie wrzucałam odcinków, ale mi się frapsik popsuł. Po prostu nie byłam w stanie tego odcinku wrzucać. Kompletnie mi się wszystko... Słucham, mi się popsuło wszystko za jednym ostrzałem.
A ja jestem troszeczkę dzisiaj przeziębiony, więc sorki, jakbym nam pociągnął nosem czy coś takiego. No właśnie.
Ej, a robimy to co wtedy na te kaszlenie?
Co? No, co jakie kaszlenie, ale tak. Chyba wiem, o co ci chodzi.
No to takie... <clears throat> Wiesz.
To co robimy na dzisiejszym odcinku?
No nie wiem.
Na razie się pokręcimy, byście... O, znaleźliśmy gdzieś diaksy tam, gdzieś kopaliśmy tam w tej kopalni dalej. Spotkaliśmy... To chyba był, nie pamiętam, o fuck, jaki lag.
Oj.
Wow, znowu mi ten serwer tutaj zaczął lamić. Co ty z nim zrobiłaś?
Boże, chodź do łóżka.
Czy wy to widzicie?
Idź do łóżka! Kurde, co ty robisz? Zaraz cię zbiję.
Ja?
Zaraz cię zbiję.
Daj mi spać, kobieto! Dobranoc.
Dobranoc.
Zostawiliśmy drzwi otwarte, zombie nas zjedzą. Wake up, it's morning.
Zaśpiewaj coś.
Tralala, tralala, tralala.
Jo, nie, o tym widzę, kostka się pali.
Mięsny jesz, mięsny jesz, ty go zjesz, ty go zjesz. Ale hicior. Dobra, co dzisiaj robimy? Musimy coś ogarnąć.
Nie wiem, ogarnij sobie co chcesz.
Ha! Przepraszam cię bardzo.
No. Nie wiem, ja bym wyrównała teren na tym całym świecie, a ty? Nie, ja bym się dzisiaj wybrała do dżungli. Tam jest creeper, tam jest creeper.
What the fuck?
Kabum! Pająk!
Ej, dobra, idziemy gdzieś, bo ja zaraz...
Pająk, pająk, pająk!
Idziemy gdzieś, bo ja zaraz tutaj zwariuję.
Co?
Idziemy gdzieś, bo ja zaraz zwariuję.
No dobrze, pójdziemy gdzieś, spokojnie.
Chodź do domu.
Nie. Jaka tu jest dziura.
Dobra, każdy nagrywa osobno. Dobra, rozumiem. Nie lubisz mnie, okej.
Lubię cię.
No.
No, co tu ma wspólnego?
Ja idę do dżungli, o co ci chodzi?
Ja tam sobie wchodzę w jakąś górę, będę wbijał. Ho, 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 ho.
Ja idę do dżungli.
Ah!
A właśnie, chcę was zaprosić na mój serwer.
Fuck!
Hamachi. No taki troszkę Hamachi, bez Hamachi będzie ramił.
What the fuck?
A ty co, zacięła ci się płyta?
Nie, po prostu coś mi tak lami na tym twoim serwerze, takie mam cofki, że to jest nieporozumienie.
O Boże, bo ty mieszkasz w Londynie!
No to co z tego?
No dużo z tego, to by będzie robić.
Ale dobra, na razie jest git, na razie nie jest źle. Ostatnio mi tak tu nie lamiło. Coś nagrzebałaś, kurczę, było dobrze i nagrzebałaś.
O Boże, bo zeszła ta wersja głupia 1.2.4.
A no tak, znowu to gówno. Nie, no to od tego mi tak lami coś. Ten odcinek ja nazywam, nie ma opcji.
Świnka.
Co my możemy tutaj robić? Może pójdę
Jeszcze jeden i jeszcze raz.
do domu, odłożyć itemy i będę szedł na los szczęścia. No jeśli się uda, to git. Jeśli nie, no to zabiję się i pech. Trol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 o. No lolo.
Tam zaraz do ciebie przyjdę.
Poczekaj, idę do domu na chwilę, odłożyć itemy.
Włożyłeś już?
Nie, odkładam dopiero. Co, chcesz mnie zabić?
Nie. Niby czemu? Się pytam, bo ja też chcę tam iść, jesteśmy w separacji.
Muszę skrzynkę zrobić. Sorki za to.
Jesteśmy w separacji.
Sorki, sorki. No, patrzcie te lagi, ludzie!
No ludzie, weźcie sobie update'uj Minecrafta, ej. A ty masz 1.2.4?
A chyba, że... Nie.
Nie?
<laughs>
Chyba wiem, dlaczego się z nami. O kurczę, chyba będę musiała zrobić cięcia, bo mi moja kuzyneczka pisze.
O nie, to te gówniane deski. Ciekawe, czy skrzynia też wyjdzie czarna.
Na chwilkę przepraszam.
Co to było?
O,
Co?
no dobra, już jestem. No i czemu się nie ruszasz?
Bo coś robię. Coś mnie zadziwiło. What the fuck? Ej, nie wiem, takie lagi to mnie aż się takich boję. No przestań!
Co ja ci robię?
Bijesz mnie, nie?
Boże, kiedy to było? A ja bym w tej kuli coś epickiego zrobiła.
Właśnie, kiedy to było? Widzicie te lagi? Dobra.
Przepraszam bardzo znowu.
40 ironu nakopaliśmy, lol! Mam coś węgla, żeby to przetopić?
Gdzie ten wągiel? Wągiel, a tu.
Jak do mnie zadzwoni kuzynka, to przepraszam bardzo, ale tego odcinka ja tu zrobię przerwę i tylko to wstawię i tak. Bo moja kuzynka mieszka w Niemczech, na końcu Niemczech i się strasznie rzadko widujemy.
I co, przyjeżdża czy dzwoni?
No dzwonimy, przyjeżdżamy do siebie, nie?
Czy to się robi? Robi się. Będzie sweet. O, cześć.
O, ty masz tyle żelaza. Jesteśmy w separacji, ja cię nie lubię, cię już nie lubię, ja cię już nie lubię, ja cię już nie lubię.
No łano, zostaw mnie. Aaaa! Kobiety w tym kraju panują. Powiedz mi, że on jest upieczony. A, jest. Okej.
Siubi dubi du.
Co ty robisz w ogóle, powiedz mi?
<laughs> Nie wiem.
Zostaw mnie w ogóle. Wredna kobieto. Spadaj!
Oj, uważaj, bo ja mam ciężką artylerię. I nie zawaham się. O, chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić?
Ja nie mam serduszek.
Oj, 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 oj.
No fuck! No co ty w ogóle wyczyniasz, kobieto?
Nie wiem, ale kuzynka mnie to pysa.
Aha, jaki czad?
Pozdrowienia, pozdrowienia od Andrea. <laughs> Chuja?
No what the fuck? Gdzie ja jestem?
Chuja, chuja! Andrea mnie pozdrawia. Jakby co, moja kuzynka jest zajęta.
TP. Ej, weź mnie tepnij do siebie, kobieto.
No sam się tak nie.
No, ja piszę, że nie mam akcesu.
Kurwa. A to P.
Czy ja w ogóle jestem w ogóle?
Jeszcze to po.
No, tepa coś, ale przysięgam wam, jak wy zobaczysz ten filmik później, to są po prostu nieporozumienie jakieś. A gdzie moje itemy, powiedz mi?
Ej, prawda, że ten filmik nam wyjdzie superowo?
Czemu?
Założę o 1000%.
Raczej nie.
Dyrta, dyrta. Jaki ty masz itemsy, ej.
Cicho, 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 coś mi mama krzyczy, cicho, cicho, cicho.
Masz mój diamentowy kilof. O ty fanatyku, dostaniesz w dupę.
Mój diamentowy kilof, już jestem. No! Widzicie te opóźnienie, słyszę go na klika, a dopiero teraz dostałem. Oddawaj moje itemy w ogóle.
Baby tu rządzą, baby tu rządzą, nie dostaniesz. Baby tu rządzą, baby tu rządzą, baby tu rządzą.
No co, tak przez cały odcinek będziemy się opieprzać?
Tak, będziemy się opierdalać.
No przestań mnie zabijać! Bardzo możliwe, że to będzie ostatni odcinek tej serii.
Tak, możliwe. Później będę kręcić z Lady coś tam, bo coś do mnie pisała. Bardzo fajna się wydaje. Więc już wam zapowiadam nową serię, która będzie się ukazywała w soboty.
Nie reklamuj się!
Tak będę się reklamować, bo jestem na swoim kanale. Czekaj.
Jeszcze ani jednego filmiku na twoim kanale nie widziałem, ale dobra. Nie, jeden, ten pierwszy, ale...
Jeszcze nie widziałeś żadnego filmiku? Bo się zaraz popłaczę.
Jeden tylko, tam jest ten pierwszy. Big Mama. Ej, no weź mnie tepnij, bo to jest jakaś porażka.
Ej. Porażka? Porażka to zaraz będziesz miał, jak cię tepnę.
No po prostu tepnij mnie, bo weź, to będzie taki nudny odcinek, że to jest masakra, nic nie robimy, tylko ty mi okładasz i do tego mam lagi. Jakieś dziwne serwerowe.
No dobrze, już. No, za chwilę, dobra?
Ludzie, powiedzcie, po co Bóg stworzył baby? <laughs>
Żeby cię zadowalały.
A. <laughs> Lol. Ej, no widzicie to, co ja? No, no, no. Ha, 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 ha.
<laughs> Hu,
No! Ja
<laughs> Straszne.
Najprawdopodobniej to będzie ostatni odcinek tej serii.
Tak, najprawdopodobniej.
Co żeśmy się nagrali?
Ja tylko dwa odcinki będę miała na kanale.
Które?
Ten twój i pierwszy i teraz ten.
No lol.
Patrycja mi pisze. Kogo to zabija? Kogo to zabija?
Ludzie, pomóżcie, ja z nim nie wytrzymam. Dalej tepnij mnie normalnie, nie świruj.
To tepnij się sam, ty mądralo.
No nie mam AWP, coś mi zabrało znowu.
Tak, ten.
Omg i lol.
Sam jesteś lol.
Czy wy to widzicie te lagi? Oddawaj moje itemesy.
Jak ci nie oddam, to co mi zrobisz?
Budki, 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 lol. Ej, czy wy też to widzieliście, lol? Helmoford. A gdzie jest mój diamentowy kilof?
Nie oddam ci go.
To jest mój.
Nie oddam ci go.
Oddawaj, ty wredna mendo. No zostaw mnie.
No więc co ty mnie ranisz? Ranisz, ty mnie tak ranisz.
Przysięgam, przysięgam tak lami, że to jest nieporozumienie.
<laughs>
<laughs> Ej, mój level straciłem przez ciebie, ty małpo wredna.
Co ty powiedziałeś?
Przez te lagi to normalnie masakra.
Ej, co to jest ten generał? Przetłumacz. Ej, ty kurde. <laughs>
No patrz te lagi! Czy wy to kurde widzicie? What the fuck?
Jaki głos! Ej, tam kończymy, chodź, to jest ostatni odcinek tej serii, tak wiemy, długi był.
Co?
Bo przysłuchaj się bardziej. Nie, no żartuję oczywiście.
Może nagramy jeszcze.
O ty cheaterze!
Co? Ludzie, przysięgam wam.
Niech cię tam
<laughs> Takie mam tu lagi.
niech cię potwory zjedzą.
Takie lagi, że to jest nieporozumienie.
Ła, niech cię potwory zjedzą, wywołujemy. Da, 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 da. Bo jakoś mnie rozwala.
A mój brat gra w Skyrim.
Sky, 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 sky.
Tym. Tydym, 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 tydym.
A ja mam autograf od Kasi Cicho Pegica.
No ciekawe, mało mnie to jakoś obchodzi. Dobra, zresztą nie będę się wypowiadał o sławnych osobach. A dobra, zresztą tak samo jak to śpiewał Pele w swoim rapie. To jest królowa żenady. No weź mnie tepnij, nie świruj. No, no, super, też się cieszę.
Co, tepnij mnie do siebie?
No to już tepnęłam.
No nie tepnęłaś, jestem w tej dziurze.
No kurde, nie wkurzaj mnie. Dobra. Coś jeszcze tepnęłam. T, P, D, M.
Czy wy czujecie tą iluzję, te lagi? Czy wy to czujecie? Gdzie są moje itemy? Pytam się grzecznie. Creeper! Cześć.
Cześć.
Cześć, creeperze.
O, kabum!
Przy... Hehe.
Alkabola, alkabola. Nie.
Muahaha, muahaha, ha.
Ja ale spadł.
Tu są moje itemsy. Jakie lagi, przysięgam. Patrzcie to.
Przysięgam, że to jest ostatni odcinek tej serii.
<laughs> Jestem za.
Przysięgam, ludziska, przysięgam, przysięgam, przysięgam!
Spokojnie, calm down, calm down.
Daj mi jakieś tabletki do uspokojenia, bo nie wytrzymam za nic.
No przestań mnie bić, ty mądra jesteś.
Zaraz cię pogrzebiemy.
Run, Forest, run!
Cicho, ja tu pogrzeb!
Jakie lagi, przysięgam. Nie no dobra, będziemy się żegnać, bo to był odcinek dosłownie bez sera. Dobra, tepnij mnie i się pożegnamy.
Co za debil tu mi tu idzie, no chodź tu, zaraz cię tu zarobię.
Halo!
No czekaj! Ja ci tu chcę zrobić pogrzeb.
Przysięgam ci, jesteś... Nie, nie jest do końca normalna.
No. No. Dobrze, proszę bardzo, tu.
Dobra, chodźcie, pożegnamy, weź mnie tepnij.
Czekaj, tylko
No ty mnie znowu chcesz zabić, ale jaja.
właśnie cię zakopywywuję, czekaj. Dum, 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 dum.
Przepraszam za nią.
Dum, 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 dum.
Za to też przepraszam. Dalej tepnij mnie, będziemy się żegnać.
Proszę bardzo, proszę bardzo, tu jest twój grób.
No i znowu mnie zabijesz, no bardzo śmieszne.
Nie wiesz co, nagrywamy to od początku.
Nie, no już niech będzie.
Tak. 3, 2, 1 nagrywamy.
Ja to wrzucę.
Nie, ej, nie, naprawdę, nagrywamy to od początku, ja już skończyłam.
Nie, ja to wrzucę, nie ma opcji. Najwyżej piąty nagramy odcinek. Później.
Jak to wrzucisz, mam na ciebie focha.
Wrzucę.
No ej, no proszę, nie wrzucaj tego.
Dobra, żegnamy się z wami. Degenerałek.pl i xnikozyx.
Moja kuzynka to ogląda, rozumiesz? Nie.
<laughs> I tak to wrzucę, no Boże, Jezu, po prostu odwalałaś. Dobra, na razie, cześć, pa, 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 pa.